A dzień dobry. Właśnie specjalnie nałożyłem czapkę. A i okulary. Co mogę powiedzieć? No, za bardzo się nie układa z Paulinką, bo trochę źle myśli o mnie. Ja nie zachowuję się jak dziecko. Ja nagrywam ludziom, pokazuję ludziom, jak jest ogółem życie. No, bardzo dziękuję. Mieliśmy spore wczoraj, tylko deszcz padał. Widzów przyjeżdżali z Lubelska. Nagrywałem. O, kiełbaskę, boczek. Przywitali się dobrym samochodem Audi. No i motorami. O, z pół Polski przyjechało odwiedzić, zobaczyć mnie. Bardzo dziękuję za odwiedziny. Za to, że robicie tyle kilometrów, żeby zobaczyć, mnie porozmawiać, zobaczyć naprawdę, jak to jest ogółem. O, dobrze wyglądam w czapce, w okularach. <laughs> No Paulinko, bardzo mi szkoda twojego synka, że zostaje sam, że ktoś ci ogółem zrobił dziecko.
I się ogółem, bo tak to jest. Nieraz jest ciężko z kobietami się dogadać, bo nieraz to jest, jak kobieta przed okresem, to po prostu ma zły humor i temu to właśnie tak się dzieje. Tak samo może być po okresie. Czy dobrze mówię, czy źle? Nie, to już ja przekonałem się, bo tak samo było z Asią Basią z Wrocławia. No, mieliśmy się ogółem zaręczyć się z Asią. No, bardzo ładną. 3 razy ogółem się widzieliśmy. Ogółem nie spaliśmy ani nic. To, że na Sylwestra. Sama powiedziała, że takiego Sylwestra nigdy w życiu nie przeżyła. No i sami widzieliście. Poprosiła, czy może mogę pomasować nóżki. No, chociaż pokazane to było bardzo, 5000 ludzi obejrzało nas. Takie to było Sylwestra. Tylko właśnie nie pokazywała swojej ogółem twarzy. Też pozdrawiam Natalkę. Bardzo dziękuję, że zaprosiła. Przyjechałem. Chyba dobrze się... Ja tylko przyjechałem, to przebrałem się w dres. Całe te... Poszedłem, bo było gorąco, całe te prysznic. Ręcznik dostałem.
Odświeżyłem się. One tam do mnie nie wchodziły. Przepraszam bardzo. Nic się ogółem nie działo złego. A to, że ogółem masaż zrobiłem, to po tyle 500 kilometrów pociąg tym samochodem, cały ogółem organizm spocony był, całe co chciałem ogółem odświeżyć się, bo dres nałożyłem. No i serdecznie też Natalkę pozdrawiam. Bardzo dziękuję, że no pół roku minęło ponad po Sylwestrze. Też pozdrawiam. Mówię, fajna kobieta, jedna i druga kobieta. No, z dwoma Sylwestra spędzałem i nie było żadnych słów brzydkich. To nagrywałem właśnie lajta. To też podzieliłem się, bo Natalka musi płacić za mieszkanie. Ona wynajmuje. To w jakiś sposób pomogłem. I z tego powodu jestem zadowolony. A to, że ogółem między nami tam nic nie było. Nawet też bardzo ładna kobieta. Będzie pan oglądała, to pozdrawiam Asię Basię. A to, że po prostu Paulinka też jest cudowną kobietą. Nie widziałem na oczy. Czy zobaczę na oczy, to się okaże. A ja Asię ogółem sama widziała. Była tutaj w Białymstoku. Po Białymstoku na rynku Kościuszki byliśmy. Bo ludzie też widzieli ją.
Dla mnie zdjęcia robili, tylko ja prosiłem, żeby nie okazywali zdjęć. Nie robili dla tej kobiety żadnych zdjęć. Możecie ze mną robić zdjęcia. I bardzo ogółem szanuję tych ludzi, co też na koncercie byłem, tyle osób widziałem. Żadne słowo złe na mój temat nie było. A to, że pojechałem, to musiałem pojechać. Niby właśnie Jacka odwiozłem taksówką, jeszcze jedną osobę, tylko nie powiedziałem, że bo byłoby tak, że Krzysztof by się nie zgodził, żebym ja gdzieś po prostu pojechał, odpoczął, zobaczył się ogółem z fanami. Przez ten czas trochę sobie odpocząłem. Nic mi się ogółem nie stało, nie działo się. Był spokój, cisza, kultura musi być. Tak samo jak wczoraj mieliśmy widzów, przyjechali zobaczyć z lubelskiego, no, kiełbaska, palcówka wędzona, bardzo smaczna. Do lodówki to włożyłem boczek i pasztet. Bardzo dla tych osób dziękuję. No, robię tyle kilometrów. Muszę też uważać, bo też wczoraj jaka była pogoda nieciekawa. To dzisiaj trochę się ogółem pochmurnie jest. Tam musiałem założyć bluzę. Co jeszcze mogę powiedzieć?
No zastanów się. Wcześniej też w jednym dniu 3 razy o tym samym mówiłaś. Ogółem w jaki sposób mnie to denerwuje. Ja to pokazuję się ludziom, którzy chcą mnie oglądać. Niektórzy nie chcą mnie oglądać, a niektórzy czekają tylko na filmy. Tak samo jak twój syn. Sama powiedziałeś wczoraj, weź coś nagraj, bo on tylko siedzi przy komputerze, też nieduży, i oglądać chce ciebie. A pozdrawiam twojego synka. A to, że przemyśl, jesteś w pracy już po 8:00. Miłej ci pracy życzę, Paulinko. Asia też pracuje. Ma zakład kosmetyczny. Pokazywała mi zdjęcia, jak to zawsze wieczorem pracownice ma chyba 4. Pracują całe te, zawsze wieczorem sprawdza, musi patrzeć, żeby zabezpieczać. Czystość tam musi być. Tak właśnie to wam chcę powiedzieć. A to, że ja tutaj jestem, ja ogółem nie potrzebuję jechać gdzieś za granicę, żeby w jakiś sposób tam zarabiać. Ja tutaj dobrze zarabiam, jestem z tego zadowolony. To moja praca jest, ubezpieczony jestem. I co jeszcze mogę powiedzieć? No wczoraj była właśnie siostra. Rana już się zagoiła. Siostra powiedziała już w krótkich, już powoli możesz w slipkach normalnie, bo już rany nie ma, tylko blizna jest.
Bardzo miła jest osoba. Bardzo kulturalnie ze mną zawsze rozmawia. Już teraz trochę Krzysiek się, no, krzyczał trochę na nią wcześniej. Ale trochę się ogółem zmienił. I na ten temat miłego dnia życzę wam. Czekajcie na nowe jakieś ciekawe wieści.